Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Team Fortress 2. Dzień dobry. No i dzisiaj gramy na serwerze, nie wiem, czy na nim graliśmy, ale najwyżej jak będzie powtórka, to nic. Gdzie tu piszę? Unknown, no tak jak myślałem. A tak na serio, czekajcie, bo to sobie znowu do tego, gry społeczności, o, na tym, coś tam 2fort X razy 100, co nie? 1100. No i tak, i będziemy sobie na tym grać. Wziąłem sobie inżynierka. Coś mam wrażenie, że to już było, ale ebac. No, najpierw się sobie tu ładnie się rozbudujemy. W sumie jeszcze jeden mogę, bo tutaj tak. Pewnie ktoś się pojawi, kto będzie mnie chciał zabić. Ale to nic. Cyk. Mogę? Nie, jeszcze nie mogę. On sobie strzela, bawi się. Jakiś dzidziuś. On tu sobie jedno sentry stawimy. Tu sobie stawimy drugie. A tu sobie stawimy trzecie. I teraz będziemy ulepszać. Niestety to tak chujowo działa. Zabije mnie. No. No niestety sentro nie było ulepszone. I mnie szybko zabił. Unicestwił. Gdzie on? Dobra. W dupie mam, trzeba ulepszać. Żeby to coś robiło, a nie... Śmiesznie się to ulepsza, bo tu trzeba klikać, a nie trzymać, bo tak jakby ta broń nie ma tego. No, że się jakby baguje i się nie rusza wcale. I trzeba napieprzać zamiast normalnie jak człowiek. No i uciekł.
Musiał sobie pomagać tym.
No kotwiczką.
Ale ulepszanie. Ale wszystkie za to są ulepszone.
Satysfakcjonujące bardzo.
No. O, co się? Przyszedł tu. Fajnie by było jakby... No nie. Nie zablokowało go. O, tam to dostarczy i koniec.
Opuścił chyba.
GG. Ktoś tam jedzie? Gdzieś?
A to snajper.
Snajper stamtąd, wątpię. Kurde, ale to długo się ten... O nie, coś chyba idzie. Coś tam skoczyło, widziałem. Piksel taki. Nie wiem, czy też widzieliście. O, tam piksel jakiś. Weź to traf. Cud by był. Ile? O, już niewiele. Cud. Resetuj się. O, trafiłem.
Znowu.
No. No i się wróciło, jest.
No to idź pilnuj.
Oh shit. Wejdzie tu.
Chyba nie. Chyba innym przyjdzie.
<laughs> Skaucik biedny. No jak zwykle wejdzie tu do mnie. Pierwsze co debil robi, to mnie zabije. Czego on tak szybko łazi, no?
I dużo życia ma. Ulepsz rzeczy, bo w tym chyba pokoiku pasowałoby zrobić tą pułapkę czy coś z tymi centrami.
Możliw, możliw. Tu spróbuję. Pewnie to już nic nie da. Bo zaraz się tu zlecą i mnie zabiją, ale... Pierwsze dispensery.
Ale wszystkie rozwaliłeś?
Tak. A coś napierdziela.
No twoja działka.
No ale właśnie najgorsze jest to, że nie zabijają, a ich są trzy. A jak coś to na tym serwerze trochę lagi są, bo to chyba amerykański. Ile mam? No 150 pingu, kurde. Nieludzka wartość.
No pouderzaj trochę w te dispensery, żeby się szybciej... O! Przyszedł spaj ci i rozwalił działkę.
No widzę. Spoko. Fajnie.
A tamten niech tam będzie.
Chyba.
To na razie może być.
Żeby to coś komuś zrobiło, a nie. Bo niby człowiek się rozbuduje jak może, żeby to coś zrobiło, a dupa. Gościu sobie wejdzie i wyjdzie.
Super.
No.
No i nie rozwalili tamtego działka.
To je przyniosę. Ręcznie.
Może się uda.
O, zabiło coś. Nice. WoW, just WoW. Ciekawe, czy mi wszystko porozwala. Spoko. Nie no, zmienię klasę na snajpera. O, z tym powinien być dobry.
Tylko nie, czekaj, może ze snajperką, bo też napierdzielał jak z karabinu.
O.
Niech będzie. J. Cyk. No.
Że on popierdolił z tym. Chyba.
Oj dam. Patrz w łeb, tyle headshotów. Pół życia w sumie. 3000 HP.
No patrz.
Przyszedł. Ostatni.
To ty też weź demomana z tym starczą.
Czekaj.
No starczą weź.
Ja też mam tutaj ten, dużo życia dzięki temu.
Demoman też ma dzięki tarczy dużo życia.
Oj tam. Fajna zabawa.
Chujowo.
No.
Patrz, przyjdzie i cię spali.
Ja też wezmę heavika z tym.
Po co to naciskałeś?
Przystanie?
Kill. Stań w jakimś miejscu może.
No spróbuję właśnie.
O ty.
O, to dużo życia powinno mi dać. No. Super.
No nie rozkręcasz.
No ale też i nie przestaje.
Teraz się tam ustaw.
No, ciekawe jak długo mi to zajmie.
Tu lewo, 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 prawo. O, i tutaj na środeczku.
Tu?
Tak, nie, tutaj na środeczku. Tu, tu, żeby mierzyć do nich.
Nie rozkręcę tego, zanim tu przyjdą.
Przynajmniej spróbujesz. Wciskaj cały czas przycisk strzelania, to zobaczy się kiedy.
No. O, patrz jak leci.
Jak rakieta. Snajper? Tym ochronnym?
Nie, chyba inżynier. Mi się wydaje, że on to powoli upuszcza. A tak powoli, że powoli.
No już, przestań.
<laughs> Kurde, ale to ma moc.
Jednym pociskiem.
No. Wow.
Przydałaby się amunicja.
No. Zabiłem. Wow. Just wow. No, tak, taka obrotowa to rozumiem. Tylko szkoda, że amunicji mi nikt nie może podrzucić.
O, czekaj.
<laughs> Jednym strzałem. Jednym strzałem zabity. Spoko. No i taka broń to rozumiem.
Jak w prawdziwym życiu.
No. Taka broń to rozumiem. Ile ludzi mało.
Czy coś tu idzie?
Jest taka szansa.
A to z prawej. To z prawej. To z prawej u góry. I oto.
<laughs> No niestety. Nie pobawił się pan.
Ja też dużo życia kurwa ma.
No. Ciekawe dlaczego, skąd właśnie jako inżynier.
Może ma bandytę. Oszczędzaj, bo masz mało amunicji.
Jednorękiego. To daje życia, bandyta.
Tak.
Okej. O, coś leci.
1000.
Za 1000 życia zabiera.
Już mało pocisków, jak snajper. Spoko tak sobie kampić. Chyba coś tu przemknęło. No. <laughs> Jeszcze krytykiem chyba.
No.
Cóż, nie udało mu się.
Co tu się stało?
Nie wiem. Chyba ktoś wylosował podpalenie dla wszystkich. Pudis. Dawać mi kogoś. Raz, dwa, trzy.
Fascynujące.
Też zaraz ten. Jak skończy mi się amunicja, wezmę demo z tarczą i pobiegnę po ich inteligency.
Ty, dobra to by było.
Poleć. A to nasz.
Dobra ochrona by to była, jakby tutaj tak były te heaviki rozstawione.
No właśnie. A zanim by się porozstawiali, to już pewnie coś ktoś by zdążył ich zabić. O, coś tu lata? A, się przygotował. Coś chyba mu nie pykło.
Jak się przygotował?
No bo ten medyka na Uberu wziął.
Popatrz się w prawo.
Uberze.
Żeby mu pomógł.
O, co jest? Aha. AFK mi się odpaliło. Gówno. Dobra, to weźmiemy demo i zmienimy mu ekwibungę. O, na taki. Jak lata już.
Prawie. Powinieneś być w redach chyba.
Ale tam.
No bo niebiescy bardziej atakują.
No to cóż. Fajnie tak, nie?
No dawaj do redy. No dobra.
Czekaj.
O tyle.
Rozwalę. Swojemu. Nie, patrz, w redach jest to jeden więcej.
O.
Zaczyna iskrzyć. Jest.
Czego się wypaliło?
Nie wiem.
Bij jej to szybko. Dół, dół. O nie.
<laughs> Zabiłem. GG. Nice. Dobra, to dostarczy i możemy kończyć. Fajnie się leci, nie? Mam nadzieję, że nie zagłusza, raczej jest... Powinno być spoko. I z boku popatrzy to...
Po prostu kurwa. No wejdź na. I się kręci.
Ale patrz, jak długo ten namierza gówno. Dobra, miał być koniec. A więc koniec będzie. Także... O. Co on taki ten... Zdecydowany.
<laughs> Tyle było. Dobra, ale tu skończymy, także z tego to miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobre komentarze, proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry, innych gier, tam się z wami żegnam.
Cześć, żegnam, cześć.
No i nara.